Grenada. Przez setki lat wyspa eksploatowana przez brytyjskich władców kolonialnych. Uwikłana w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku w niebezpieczny dla całego świata konflikt pomiędzy Z S R R i Stanami Zjednoczonymi o Kubę. Nawet po uzyskaniu niepodległości miejsce krwawych niepokojów wewnętrznych. Dzień dobry, Grenada, wita. Ile nam cała podróż zajęła?
piętnaście dni.
Z, z Wysp Zielonego Przylądka.
Dokładnie, przez Atlantyk.
Widać. No, zaczyna się. It's fine. Very nice. Beautiful place. First time.
Zobaczcie, jaki kolor wody, nie wiem, czy widzicie, taki turkusowy. Pokażemy wam tutaj wyspę. Płyniemy z misją No War. Wchodźcie na naszą stronę no myślnik wary kropka p l. Słuchajcie, w cieniu teraz pokazuję, że mamy polski, patrzcie, taki termometr trzydzieści stopni, prawie trzydzieści jeden. Tutaj mamy godzinę, o jedną godzinę do tyłu musimy się przesunąć. Czyli mamy koło drugiej, bo to jest czas okrętowy, a czas sześć godzin od Polski do tyłu to jest czas tutejszy, lokalny. Widzicie, dobiliśmy, jesteśmy tutaj. Już jest wyłączony, e, radar, bo jest niepotrzebny tutaj. Jeszcze mamy dużo paliwa. Super, naprawdę zaparkowaliśmy. To co, Sławeczku, kończymy, co? Czy
Na razie kończymy.